Tym razem propozycja, która śmiało może być wykorzystana na każde chociażby grillowe przyjęcie, bowiem polędwiczki wieprzowe, bo je zamierzam przygotować, można bez problemu upiec zarówno w piekarniku, jak również na otwartym ogniu, narożnie na grillu. Ale istotą tej potrawy jest sos, który powinniśmy zacząć robić nieco wcześniej. Nagrzewam naczynie i zrobimy sos barbeque, który można modyfikować, modelować na różne sposoby. Składniki obowiązkowe to cukier, najlepiej brązowy, mielony imbir, troszkę ostrej papryki w proszku albo też pieprzu cayenne. No i przyprawy takie jak ziele angielskie i goździki. Najlepiej troszeczkę roztarte, żeby jak najwięcej tego aromatu przeszło później do sosu, więc przekładam zarówno goździki, jak i ziele do moździerza i to delikatnie ucieram. Dodajemy imbir i mamy dobrą bazę sosu barbeque. I tak naprawdę, jeżeli jak rozetrzecie e, goździki z zielem angielskim i imbirem, zamknięcie oczy i to powąchacie, to okaże się, że właśnie tym pachnie dobry sos barbeque i warto go zrobić sobie samemu. Najpierw cukier upalamy na karmel. Od razu posiekam ząbek czosnku bardzo drobno i dodam go do sosu. Czosnek posiekany dodajemy do cukru. I oprócz tego, że wersja sosu bardzo prosta, to też taka, wydaje mi się, moja. Bo to w tej miseczce mam rzecz, którą ja zawsze dodaję do sosu barbeque. To powidła śliwkowe. Dajemy jedną łyżkę płaską powideł, troszkę ostrości pod postacią papryki i zanim karmel się przypali, zalewamy to wszystko octem. Dodajemy troszkę sosu sojowego i dla tych, którzy akurat mają u siebie w swoim niezbędniku przypraw sos Worcester, dwie łyżki sosu Worcester. Czekamy, aż to wszystko się ładnie rozpuści i doprawiamy przyprawami, tymi zmielonymi, tymi utartymi zielem angielskim i goździkami razem z mielonym imbirem. Kiedy to wszystko zaczęło się już ładnie rozpuszczać, ostatni składnik, czyli pomidory. Możecie użyć pomidorów pelati, pokrójcie je drobniej, wtedy łatwiej wam się to wszystko rozgotuje. Można pominąć w przepisie sos Worcester, można pominąć sos sojowy, można modyfikować go na różne sposoby, ale nie można pominąć jednego składnika absolutnie niezbędnego, w który zawsze powinniście się zaopatrzyć. Wody. Ponieważ woda daje nam czas, a ten czas jest potrzebny, by dobry sos barbeque mógł się długo, namiętnie wysadzać. Ten sos będzie dobry za jakieś pół godziny. Będzie idealny za godzinę, a taki, jaki powinien być, nawet za dwie godziny. Teraz natomiast y, sałatka, bardzo prosta sałatka. Fasola, ugotowana czerwona fasola, możecie kupić ją od razu w puszce.
Odcedzona, przesypujemy ją do miski. Do fasoli, tak jak to w Ameryce, dużo fasoli, dużo kukurydzy. Kukurydza również z puszki do środka. Ostra papryka pokrojona w drobną kostkę. Musi być pikantnie. Czosnek, jeden ząbek drobno posiekany. I do tego najlepsza z możliwych kombinacji, czyli troszkę skórki z limonki, do tego odrobina soku, troszkę brązowego cukru, oliwa, jedna łyżka posiekanej kolendry. Mieszamy. I zamiast gotowanej ciężkiej fasoli do takich lekkich polędwiczek wysyconych aromatycznym sosem barbeque, sałatka z fasoli, która śmiało może być traktowana również na pograniczu kuchni troszkę e, meksykańskiej, gdzie podobne rzeczy się robi. Sos mocno się zredukował, odparował, zrobił się bardzo gęsty. To dobrze, część tego sosu wykorzystam do zamarynowania polędwiczek. Przelewam więc do naczynia. Widać kawałki jeszcze pomidorów pelati i każda marynata, również ta, powinna zawierać troszeczkę tłuszczu, to też dodaję tutaj oliwę i nieco przesiekane gałązki tymianku. Dobra marynata, esencjonalna marynata, wzbogacona troszkę oliwą, to już jest baza, którą możemy wykorzystać. Same polędwiczki zamarynujemy, ale w najprostszy, jaki można sobie wyobrazić tylko sposób, trzymając się zasady takiej, że delikatnego mięsa w soli przed pieczeniem nie marynujemy. Nie chcę sprawić, by zrobiły się nadmiernie suche. Marynata jest bardzo mocno wysycona, to też troszkę pieprzu tylko na polędwiczki, oczyszczone wcześniej i nic więcej. Jeszcze ciepła marynata i w niej obtaczamy kawałki mięsa. Kolor, konsystencja, wszystko wydaje się być w najlepszym porządku i tak naprawdę taki sos również możecie zrobić sobie wcześniej. Zamknąć w słoiku, zawekować, trzymać w lodówce i użyć zawsze wtedy, kiedy chcecie. I macie swój własny sos barbeque. dziesięć piętnaście minut, jeżeli macie czas, to zostawcie je, odłóżcie te polędwiczki na bok i dopiero później włóżcie do piekarnika. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni i tutaj musimy uważać. Pieczemy na co najmniej dwa razy, czyli wkładamy najpierw na jakieś cztery do pięciu minut, wyjmujemy, pozwalamy polędwiczkom się e, zrelaksować, pozwalamy im odpocząć, by temperatura doszła do środka polędwiczek, a dopiero później jeszcze raz, minimum jeszcze raz dopiekamy kolejne dwie trzy minuty. Pamiętajcie też, że polędwiczki pieczone powinny być wyjęte co najmniej pół godziny wcześniej z lodówki, żeby ta temperatura w nich się wyrównała, żeby były mniej więcej w tej samej temperaturze, w jakiej my się znajdujemy. Wszystko po to, by były soczyste i delikatne. Odstawię je dosłownie na chwilę, żeby przestygły i zaczynamy wykładać. Najpierw sałatka.
Przypiekłem jeszcze kilka limonek, w zasadzie jedną limonkę pokrojoną na cztery, po to, żeby w trakcie jedzenia można było sobie wycisnąć z niej sok. Taka przypieczona limonka smakuje dużo lepiej, aniżeli świeża. I przypieczone z dwóch stron limonki wykładamy na talerz. Jeżeli chcecie, żeby sos był nieco głębszy, pełniejszy, można do niego dolać niewielką ilość oliwy i razem z tym sosem albo zmiksować, albo po prostu wymieszać łyżką. I polędwiczka. Kroimy dwa, trzy plastry i układamy. Sos i kilka gałązek tymianku. Ostatnią rzeczą, którą powinniśmy położyć na talerzu, są plastry boczku. Lekko przesuszone sprawią, że ta delikatna polędwiczka, fasola nabiorą zupełnie innego aromatu. Przypieczone, wysuszone plastry boczku. I teraz to wygląda po amerykańsku. Jest boczek, jest fasola, jest wieprzowina i sos barbeque.